Siemaneczko. Tak jak mówiłam, każdy z odcinków będzie się trochę różnił. W każdym filmiku będę się starała ulepszyć jedną rzecz. W tym odcinku rzecz, którą ulepszam, to audio. Mam nadzieję, że słyszycie mnie teraz lepiej, mimo tego, że jestem w aucie i wszystko tutaj buczy, to liczę na to, że po prostu lepiej mnie słychać. W poprzednim odcinku mówiłam, że cele, które sobie chcę założyć na ten tydzień, to będzie zaczęcie książki oraz coś tam z grą na Robloxie. Niestety musimy to trochę zmodyfikować, z tego względu, że zaczęłam trochę od dupy strony. W tym tygodniu skupimy się na porządkowaniu wszystkiego. Tak było przed, a teraz wygląda to tak. No i nie ukrywam, dobrze się teraz czuję w tym pokoju i to jest krok, który pomoże mi lepiej czuć się w tym miejscu i który pomoże mi ulepszyć po prostu produktywność podczas pracy. Skoro już przyszliśmy do porządkowania pokoju, to czas przejść do mapy myśli, mapy marzeń, mapy celów. Dlatego teraz zobaczycie pokrótce, jak powstawała taka mapa. Mam nadzieję, że taki format również się spodoba. Ogólnie jaram się tym procesem, całym tworzeniem tych filmów. Także mam nadzieję, tak jak już mówiłam na początku, że z odcinka na odcinek będzie coraz lepiej i
Jak widzicie, cały czas testuję coś nowego i teraz otrzymaliście trochę bardziej dynamiczny content, przez co krótszy, ale no mam nadzieję, że z odcinka na odcinek będzie coraz lepiej i tak jak mówię, nie oczekujcie wielkich rzeczy, ale mam nadzieję, że po prostu to, co robię, się Wam spodoba. Także dziękuję bardzo za wsparcie, które otrzymałam od Was po poprzednim odcinku i do zobaczenia 21. Siema.